Hej chłopaki, i co tam, działacie?
Dopiero haki doginamy.
A super, no właśnie, słuchajcie, haki, to jest bardzo ważny punkt, jeżeli chodzi o okap. Y, y, tutaj mamy długość okapu jedenaście metrów, y, Kamil y, na jedenaście metrów wie, że trzeba haki zakładać co sześćdziesiąt centymetrów według zaleceń naszego producenta, czyli mamy dziewiętnaście haków. Y, układamy sobie te dziewiętnaście haków, wyznaczamy sobie ten punkt y, najwyższy, czyli zawsze, tak jak mówiłem, od nita te pięć centymetrów, no i wtedy tak zwane trzy milimetry na metrze, tak? Według naszej też polskiej normy. Stosujemy się według tych naszych norm. Czyli tutaj w tym przypadku mamy zrobiony spad na dwie strony, czyli na jedenastu metrach już robimy spad na dwie strony, bo na jedną stronę to by było za mało. Tutaj powierzchnia jest około stu metrów jednej strony, czyli prawdopodobnie, tak jak teoria mówi, że pięćdziesiąt metrów kwadratowych poszycia dachowego to jest jeden pion. Kamil sobie haki zaznaczył, punkt najwyższy, punkt najniższy, przerysował, co najważniejsze ponumerował. No i co? Mamy Eryka, który ma power, taki, że aż mu paznokcie schodzą, kurde. <laughs> Wkładamy hak i wyginamy. Eryk, pokażesz, jak wyginamy. Jest to bardzo fajny przyrząd, który tak naprawdę jest ustawiony już do kąta nachylenia dachu. I teraz Eryk właśnie sobie po kolei każdy hak dogina, ma zaznaczony punkt na, hacz, na haku, wie do którego momentu prawidłowo wsadzić. I tak jak powiedziałem, rzecz najważniejsza, kąt przygotowany już na maszynce i ustalony. Dokładność gięcia tego haku jest bardzo istotna, bo potem na już poszyciu dachowym, na okapie będziemy je zakładać. Stosujemy dwa sznurki, do tego etapu też już dojdziemy, ale to, co teraz chłopaki robią, to jest rzecz najważniejsza, czyli dobór ilości haków, yy, yy, odległość, yy, zaznaczenie najwyższego punktu, najniższego punktu, yy, no i yy, poznaczenie sobie też tych haków, tak, żeby je dobrze ponumerować, żeby wiedzieć, który gdzie hak jak przychodzi, no i żeby uzyskać efekt yy, estetyczny tego montażu systemu rynnowania, ale przede wszystkim, żeby ten system spełniał swoją funkcję, czyli żeby ta rynna była prawidłowo zamontowana. To jest bardzo istotny punkt, jeżeli chodzi o właśnie organizację sobie, powiedzmy, tego, tego doginania. My sobie taki swój przyrząd tutaj zrobiliśmy. Używamy go już od x czasu, układamy wszystkie haki. Niagara to jest taki system, że no, haki są dość bardzo idealnie wykonane. Można ułożyć trzydzieści czterdzieści haków w tym przyrządzie, wszystkie idealnie dolegają, czyli znaczenie jest bardzo wtedy proste, nie ma problemu, że trzeba coś korygować. Ewentualną korekcję można wykonać u góry, jak już założymy dwa sznurki, nieraz frezujemy łaty, do tego momentu też właśnie dojdziemy, pokażemy, jak to prawidłowo zrobić. Czyli mamy, chłopaki, to co? Lecimy z rynną.
Możemy lecieć, tak.
Na razie.